W dzisiejszej lekcji nauczymy się trzech ważnych komend. Właściwie czterech, ponieważ komenda nagrody będzie podzielona od razu na dwie komendy. Będzie komenda OK i komenda dobrze. Zaczniemy od komendy imienia. Komenda imienia jest komendą kontaktu wzrokowego, czyli w momencie, w którym mój pies słyszy swoje imię, ma na mnie spojrzeć. Uczymy jej poprzez wyłapywanie, czyli wyłapujemy wzrok naszego psa po wydaniu mu komendy imienia. Nie reagujemy, jeżeli pies patrzy na nasze ręce, w których może być nagroda, bądź szuka smaczka po kieszeniach. To, co jest ważne, nie obchodzi Was pozycja, w której pies nawiązuje kontakt wzrokowy. Pies nie musi siedzieć, nie musi stać, nie musi warować. Pies ma po prostu nawiązać ten kontakt. Jak zobaczycie na cynku, pies może wręcz skakać, tak? I zachowywać się niepoprawnie. Ważne, aby nawiązał kontakt wzrokowy. Każdy trening musi mieć cel. Celem treningu kontaktu wzrokowego jest nawiązanie kontaktu wzrokowego i tylko to, nic innego. Dlaczego kontakt wzrokowy jest tak ważny? W przypadku wielu zaburzeń naszych psów, to, do czego chcemy doprowadzić, to to, żeby pies oddał nam decyzyjność w danej sytuacji. Nawiązanie kontaktu wzrokowego jako wstęp do dalszej pracy to jest pokazanie psu, słuchaj, razem możemy podjąć lepszą decyzję i więcej osiągniemy, jeżeli będziemy współpracować razem. Tylko musisz najpierw zwrócić na mnie uwagę, po prostu. Zobaczcie, jak nauczyć kontaktu wzrokowego. Pokazuję Wam pierwszy przykład na torpedzie, a drugi na cynku. Torpeda jest białym owczarkiem szwajcarskim, w tle szczeka cynk, czyli drugi pies. Na torpedzie będę pokazywała zachowania, które już są dobrze zawarunkowane, tak jak teraz prezentowany kontakt wzrokowy. Natomiast na cynku będę pokazywała Wam, w jaki sposób osiągnąć dany efekt. Jeżeli chodzi o kontakt wzrokowy, przy kontakcie wzrokowym najważniejsze jest to, aby pies reagował na swoje imię w sposób, który zaraz zaprezentuję na torpedzie. Torpeda. Kontakt wzrokowy przy torpedzie jest ciągły. Ona nie traci zainteresowania swoim przewodnikiem. Okej. To. Okej. To jest kontakt wzrokowy, czyli w momencie, w którym wypowiadam imię psa, mój pies nawiązuje ze mną kontakt poprzez spojrzenie. Torpeda. Okej. W ten sposób. Ona i słysząc swoje imię, ma na mnie spojrzeć. Nie podchodzić do mnie, nie zmieniać pozycji, tylko patrzeć się bezpośrednio w moje oczy. Torpeda. Okej. Tak jak przed momentem widzieliście. A!
Sesję ze spokojnym owczarkiem szwajcarskim. Tak w tym momencie chcę Wam zaprezentować Cynka, czyli psa, na którym będziemy się uczyć. Cynk, jak widać, jest psem, który średnio cokolwiek potrafi, ponieważ Cynk ma dodatkowo swoje terrierowate zachowania, więc pracuje się z nim bardzo szybko i potrzeba dużej ilości powtórzeń, żeby skumał faktycznie, o co chodzi. Ja z psami pracuję najczęściej bez sprzętu, czyli na golasa, tak jak teraz widać po Cynku, on nawet nie ma obroży. Jeżeli chcecie wykonać tą sesję w miarę dobrze i szybciej, możecie sobie przypiąć smycz i obrożę i kontrolować, gdzie pies Wam odchodzi, gdzie nie. Jest to przydatne, więc jak najbardziej można. Tak jak w przypadku torpedy, zaczynam od kontaktu wzrokowego, czyli chcę, żeby mój pies zaczął reagować na własne imię. Cynk. Okej. Nie, cynk. O, kolego. Cynk. Okej. Wyłapuję mikro, tam wcześniej były smaczki, i on cały czas ich szuka. Wyłapuję nawet mikro spojrzenia, tak? Okej. Cynk. Okej. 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 Nie. Cynk. Okej. On jest bardzo aktywny. To, na czym mi zależy, okej. To jest przede wszystkim kontakt wzrokowy. Mniej mnie interesuje, w jakiej pozycji on będzie, kiedy będzie robił mój kontakt wzrokowy. Bardziej zależy mi na tym, żeby ten kontakt wzrokowy był. Czyli skupiam się na jednym celu. Celem jest osiągnięcie kontaktu wzrokowego. Teraz wytłumaczę Wam komendy nagrody, które stosuję tutaj przy tym treningu. Jest to komenda OK, która pada bardzo często. Docelowo ta komenda ma utrzymywać psa w pozycji oraz będzie komenda dobrze, która oznacza zwolnienie psa na chwilę z pracy. <laughs> Nie gryź mikrofonu. Nie? Okej. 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 Nie. Okej. Okej. Nie. Wróć. Okej. Teraz komenda OK, dobrze. Małe omówienie komend nagrody.
Można mieć jedną komendę nagrody. Ja preferuję w przypadku takiego treningu codziennego, treningu, który nie jest pod sport, dwie komendy nagrody. Komendę OK, czyli dobrze robisz, ale kontynuuj swoją pracę, i komendę dobrze, czyli dobrze zrobiłeś, ale już możesz przerwać to zachowanie, ale tylko na chwilę, bo cię jeszcze odwołam. W następnej lekcji, jeżeli jesteście na kursie online, bądź na lekcji, jeżeli jesteście w kursie stacjonarnym u nas, nauczycie się komendy do mnie i biegaj. Biegaj jest trzecią komendą zamknięcia treningu. Jak najłatwiej Wam wytłumaczyć komendę OK, dobrze i biegaj? Wyobraźcie sobie taką sytuację z życia. Jesteście z mężem, partnerem w domu i sprzątacie mieszkanie. I teraz wasz mąż zmywa naczynia. I wy bierzecie ze stołu 5 kubków, idziecie do niego i mówicie ok, że zmywasz, ale zostało jeszcze 5 kubków. Czyli ok, widzę, że robisz fajną robotę, ale kontynuuj swoją pracę. Mąż pozmywał, jestem kobietą, więc może to zabrzmieć bardzo feministycznie, ale mąż pozmywał i mówimy, dobrze, że pozmywałeś. Możesz sobie zapalić, ale jeszcze są do umycia okna, bo jeszcze nie skończyliśmy sprzątać, tak? Skończyliście potem całe sprzątanie i mówisz, o, super, skończyło się, tak? Już nie mamy co sprzątać. Może teraz, nie wiem, pójdziemy na partyjkę, golfa, albo pojedziemy do kina, może jakaś impreza, a może usiądziemy przed Netflixem i będziemy się dobrze bawić, tak? Czyli komenda OK oznacza dobrze wykonujesz swoją pracę, ale rób ją dalej, nie przerywaj. Komenda dobrze oznacza dobrze wykonałeś to zadanie, ale czekają na ciebie kolejne zadania. A komenda biegaj, której będziemy się uczyć w przywołaniu psów, oznacza dobrze zrobiliśmy cały ciąg, całą robotę i teraz już biegaj, teraz już rób co chcesz, tak? W sensie nie musisz dalej pracować i wykonywać komend, możesz po prostu porobić coś ciekawego. Tutaj widać jak zareagowała na słowo OK. Torpeda? OK. I zwolnienie na komendę dobrze. Torpeda? Dobrze. Może przerwać w tym momencie czynność. Góra. Komenda druga, którą będę używała, czyli komenda dobrze. Teraz możesz na chwilę przerwać swoje zachowanie. Wyrzuciłam mu ją na ziemię, bo to jest taki sygnał, że może zejść w tym momencie, może przerwać swoje zachowanie. Komenda OK, nagroda z komendą OK, wydaje ją zawsze do pycha, ponieważ to informuje psa, że nie ma się teraz ruszać, tylko ma kontynuować. Cynk. OK.
Okej. Okej. Jak już widzimy, dobrze, że pies zaczyna rozumieć, o co nam chodzi w danym ćwiczeniu, od razu możemy przejść do punktu drugiego. To, czego jeszcze będziemy uczyć, to komenda nie. Dzisiaj poznacie pierwszy wariant komendy nie, czyli nie na wyciągniętym pokarmie. Pokażę Wam też wstępnie drugi punkt, czyli drugi sposób uczenia komendy nie, czyli nie leżący na ziemi. To jest dopiero pierwsza jakby część uczenia komendy nie. <clears throat> Żeby nauczyć dobrze komendy nie, musimy ją rozszerzyć. Dzisiaj pokazuję Wam na smaczkach. Następnie warto ją wykorzystać na zabawkach, na starej skarpetce, na, nie wiem, jabłku, na kanapkach, kawie, herbacie, czyli na różnych rzeczach takich normalnych, których nie chcemy, żeby pies ruszał. Dlaczego jest komenda nie, a nie komenda zostaw? Ponieważ dla mnie komenda nie oznacza przerwij swoje zachowanie. Nie jest to tylko komenda nie rusz z ziemi, czy zostaw coś, co tam leży, tylko nie rób tego. Przerwij swoje zachowanie. Jeżeli na przykład pies widzi biegnącą sarnę po drodze, to ja też wykorzystam w tym momencie komendę nie. Twoje zachowanie nie jest pożądane. Nie potrzebuję tego rozbijać na inne rzeczy, tak? Nie potrzebuję mieć komendy zostaw, nie pogoń, nie dotykaj, nie ruszaj. Jest nie. Zaletą jeszcze jedną komendy nie jest to, że my jesteśmy pewni, jak mówimy nie. Jeżeli chodzi o komendę zostaw, puść i tak dalej, to my się musimy tej pewności nauczyć. Ale jeżeli chodzi o komendę nie, my ją używamy na co dzień w rozmowach międzyludzkich i jesteśmy zawsze pewni tego, co ona oznacza. Dlatego warto to wykorzystać. Mam nadzieję, że te trzy pierwsze komendy bardzo Wam pomogą w pracy z Waszymi psami. Pierwszym filarem komendy nie jest nagroda na ręku przewodnika. Jeżeli nasz pies już rozumie, czym jest kontakt wzrokowy, możemy od razu przejść do nauki komendy nie. Uczymy w ten sposób. Wystawiamy rękę ze smakołykiem przed pysk psa, następnie oczekujemy od niej, że zrezygnuje i spojrzy nam bezpośrednio. Okej, spojrzy nam bezpośrednio w oczy. Nie? Okej. Jeśli jest zbyt zainteresowana smakołykiem na ręku, nie. Dokładamy komendę nie. Nie. Okej.
Nie. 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 Okej. W ten sposób. To jest pierwszy stopień komendy nie. Czyli nie wolno ci wziąć smakołyka, który ci pokazuję, ale jeżeli usłyszysz komendę OK, to ja cię nagrodzę. Warunkujemy w tym momencie pierwszy stopień komendy nie oraz pierwszą komendę nagrody, czyli komendę OK. Dobrze robisz. O to mi chodzi. Nie. Okej. Można zmienić oczywiście rękę, raz wydawać smakołyk z jednej, raz z drugiej, tak? W tym momencie przełożyłam smakołyki. Nie. Nie. Okej. Jeżeli chcę, żeby pies przerwał dane zachowanie, wydaję drugą komendę nagrody, którą jest komenda dobrze. W tym momencie pies może zejść z miejsca, w którym ćwiczymy, może zacząć zachowywać się jak pies na chwilkę i poruszać się, a nie tylko stać statycznie, tak jak przed momentem torpeda. Torpeda lubi komendę nie, bo wie, że wiąże się z jedzeniem. Nie. Nie. Okej. Nie. Nie. Okej. Drugie ćwiczenie na komendę nie to nie z położeniem smakołyka na ziemi, talerzyku, w miseczce, którą sobie przygotowaliśmy do tego ćwiczenia. Ja w tym momencie będę kładła smakołyk na ziemi pod łapami torpedy. Ja leżę na leżance i ja siedzę na podłodze, torpeda leży na leżance, żeby Wam dobrze pokazać. No więc będę kładła na ziemię smakołyk. Nie. Ponownie czekam, aż spojrzy na mnie, aż nawiąże kontakt wzrokowy. A, prawie. W przypadku torpedy ja już chcę takiego pełnego kontaktu wzrokowego. Okej. Nie. Odrywam sobie kawałek kolejny. Nie.
Rzuca mi kątem oka spojrzenie, a ja chcę pełne spojrzenie. Tego od ciebie wymagam. Okej. I teraz są dwa zakończenia możliwe tego ćwiczenia. Pierwszym jest dalej skarmianie, tutaj komenda dobrze z ręki, a drugą możliwością, jaką mamy przy zakończeniu tego ćwiczenia, to w momencie, w którym robimy ostatnie powtórzenie i pies pięknie nawiąże kontakt wzrokowy, tak jak teraz torpeda, możemy zastosować komendę, no już się szykuję, bo wiesz, że zaraz ją dostanie. To nie? Dobrze, szukaj. W tym momencie dobrze i szukaj to jest takie powiązanie. Dobrze zrobiłaś, szukaj sobie nagrody, tą, którą wyrzuciłam. Nie polecam powtarzania kilkukrotnego tej komendy szukaj, tak żeby nie za każdym razem pies wyszukiwał potem nagrodę z ziemi. Jednak co jakiś czas można pozwolić psu smakołyk sobie szamać. To są dwie podstawowe komendy na torpedzie. A teraz pokażę Wam, jak się te komendy warunkuje na psie, który nie do końca jeszcze wszystko potrafi, czyli na cynku. Psie, który dopiero jest na starcie jakiejkolwiek pracy. Punktem drugim będzie łączenie komendy OK i komendy imienia, czyli kontaktu wzrokowego, z komendą nie. Wystawiamy smakołyk, cynk góra, wystawiamy smakołyk na rękę. Wiadomo, pies chce się w tym momencie dobrać, tak, do smakołyka. Nie dajemy mu się dobrać. Nie. Nie. Jeśli tylko, okej, jak tylko zaproponuję mi kontakt wzrokowy, okej. Podaję komendę OK, nie. Okej. Daję mu komendę OK, nie. Okej. I wydaję smakołyk z drugiej ręki. Nie. Okej. Nie. Okej. Nie. Okej. Nie. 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 Okej.
Okej. Nie. Nie. Okej. Dobrze. Przerywam. Nie chcę robić zbyt wielu powtórzeń na raz, ponieważ pies mógłby się wyłączyć z pracy. Mógłby się przegrzać, tak? To są proste ćwiczenia. Mogę zrobić kilka powtórek, ale jednak staram się tą sesję w miarę pociąć na mniejsze kawałki, nie wymagać od niego od razu skupienia na, nie wiem, 5-10 minut, tylko to są takie minutowe sesje treningowe. Nie dłużej niż minutka, czasami, jak widzieliście, jeszcze krócej, bo czasami to jest 10 sekund sesji. Ja jestem zadowolona, że mój pies to ogarnął. Jeżeli przedłużyłabym sesję i zrobiłabym godzinę sesji, 15 minut sesji, 5 minut sesji, to mój pies by się tyle nie nauczył, ile w przeciągu tej minutki czy dwóch. Spróbujemy jeszcze raz. Cynk, góra? Nie. Okej. Nie. Nie. Okej. Up, zjadłeś? Nie. Okej. Nie. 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 Wróć! Hop! Nie. Okej. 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 Nie. To, co teraz Cynk prezentuje, okej. To jest wycofywanie się od nadmiernej presji. To, że on się wycofuje przy tym ćwiczeniu, to może Wam się pojawić w pracy z Waszymi psami. On w pewnym momencie wycofywał się, szedł do tyłu, jakby nabierał dystansu od rozproszenia, z którym sobie nie radzi. Te smakołyki były dla niego tak ważne i on tak bardzo chciał je dostać, że wiedział, że jeżeli będzie za blisko mojej ręki, jego pyszczek będzie za blisko, to on w tym momencie się złamie i weźmie z tej ręki. Dlatego zaczął się wycofywać, żeby być dalej od tego rozproszenia. W kolejnych sesjach po prostu będę musiała delikatnie podnosić poziom. Okej.
Czyli na dzisiejszej sesji uczymy się komendy OK, komendy dobrze, komendy imienia, które ma się wiązać z kontaktem wzrokowym, cynk, hop, cynk, OK. Oraz komendy nie, OK, w tą stronę, nie, OK. Jak widzicie, praca z psem jest podzielona na dużo mniejsze etapy. Jeżeli chcecie nauczyć się więcej, odkrywać więcej, potrafić stworzyć ze swoim psem jeszcze większą więź, to zapraszamy Was na szkolenia. Do usłyszenia. Ania Brożek, Kudłata Stacja.